Siemanko, vlog pierwszy. Właśnie jadę do pracki. Zapowiada się ciekawy dzionek. E, po pracy mam misję jechać kupić gruza. No może auto się w sumie nie okaże gruzem, bo wydaje mi się, że ma fajny potencjał. E, potrzebuję jakieś tam auto na dojazdy. Fabia chyba pójdzie na sprzedaż w to miejsce. Może wpadnie coś innego, a może nie. Także zapowiada się ciekawy dzionek. A ja już wjeżdżam do pracy. Za to jak ktoś szuka pewnego auta świeżego w dobrej kasie, to zapraszam do siebie. Słuchajcie, ale myślę, że warto się poznać. A więc jestem Radek, pracuję w salonie Skody, zajmuję się sprzedażą aut używanych. Możecie kojarzyć mnie z TikToka, a właściwie ten YouTube powstał albo będzie kontynuowany. Właściwie kilka tam starych filmików jest za namową znajomych. TikTok dosyć spoko sobie tam promuje moją pracę, czasem wpadnie jakiś klient z TikToka, więc może YouTube to jest dobry ruch, się okaże. Skoro mamy dzisiaj sobotę, no to mogę sobie ponadrabiać papierkowe rzeczy. Wczoraj jeszcze na koniec dnia dojechało mi auto. Z tego względu muszę je wprowadzić sobie na magazyn, zgłosić nabycie. Także działamy. czternasta wybiła, pracka skończona. No to co? Lecimy po długo wyczekiwaną furę. Moją by się przydało umyć. Lecimy.
Why do I try? Why do I try?
Ładny zachód się robi. I mamy wojownika. Na pierwszy rzut oka wiadomo, co trzeba zrobić. Ale z czasów, gdy jeszcze handlowałem częściami, wydaje mi się, że e, mam gdzieś taką kierownicę, więc nie będzie problemu. Na pewno jest jeszcze do zrobienia sprzęgło, bo się ślizga na czwartym, piątym biegu. E, więc to się zrobi. E, wizualnie auto jest naprawdę super. E, do jakiejś tam delikatnej polerki. Nie ma naprawdę rdzy z zewnątrz, więc jestem mega zadowolony. E, I co, dojadę na miejsce, to zaraz wam ogram.
Raczej już dzisiaj nic wam nie nagram z zewnątrz, no bo już jest ciemno. Ja zaraz będę w domu, ale naprawdę autem jedzie się super. No to wiadomo, to sprzęgło jest do zrobienia, ale poza tym rewelacja, naprawdę silniczek igiełka. No to co, jutro dogram z zewnątrz samochód i będziemy mieli cały materiał. Jednak wam szybką przebitkę zrobię, bo auto wprowadziłem do garażu. Uwalone jest po trasie. E cztery sześć, dwulitrowy dieselek w M-pakiecie. Zobaczcie, yy, mamy M-paczka, ale nie ma połowy dyfuzora, ponieważ jest hak w tym aucie. Z przodu oczywiście też jest M-pakiet. Zobaczcie. No jest, z zewnątrz jest naprawdę w super stanie. W środku sporty w całkiem przyzwoitym stanie. No i tylko do wymiany ta kierownica. A jeszcze jutro za dnia coś tam nagramy. Wstałem. Jestem mega ciekawy, czy odpali po całej nocy bez problemu. No fakt, że stał w garażu, ale jestem ciekawy, czy bez problemu odpali. Zaraz zobaczymy. Nie no, pali jak pszczółka. Wszystko ładnie działa. Dobra, wyjeżdżam, jeszcze raz wam pokażę z zewnątrz w ciągu dnia, jak to wygląda. A więc tak to się prezentuje. Uwalone po trasie, super odpaliło. No co, trzeba by było zmienić znaczek. Trochę są odpryski, ale chyba tego to nie będę robić, bo to bez sensu. Ten pakiecik jest, no przede wszystkim patrzcie to logo. Oh yeah. W środku, no to wiadomo, będę chciał zrobić te fotele. Zobaczymy, jak mi się to uda zrobić domowym sposobem. Tą gałkę, trochę może te dekory. No i na pewno tą kierownicę. No to zrobimy drugi odcineczek o tym. Auto odpaliło. No to jest połowa sukcesu, reszta się ogarnie. No nic, trzeba siebie teraz ogarnąć, śniadanko i trzeba mieć coś z tej niedzieli, także zrobimy jakiś na pewno jeszcze odcinek. A wy dajcie znaka, nie wiem ile osób się tu zbierze na tym YouTubeku. E, dajcie znaka w komentarzu, czy robimy z tego jakiś mały projekt, może jakaś felga, może trochę obniżymy. Dajcie znać i zostawcie suba na tym kanale. <laughs>